Dla wieluńskich zawodowych strażaków, ale też dla tych z całego kraju tegoroczne uroczystości z okazji Dnia Strażaka miały szczególną wymowę. W tym roku bowiem Państwowa Straż Pożarna w Polsce obchodzi trzydziestolecie powstania, a Związek Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej świętuje stulecie istnienia.
Wzrost i złożoność zdarzeń, pandemia, a ostatnio zbrojne działania Rosji za wschodnią granicą. Państwowa Straż Pożarna oraz Ochotnicza Straż Pożarna w ostatnich latach przeprowadza szereg akcji pomocowych. Organizuje tymczasowe izby przyjęć przed szpitalami, dowozi osoby do, do punktów szczepień, zajmuje się dystrybucją maseczek oraz środków dezynfekcyjnych, wspiera Państwowe Ratownictwo Medyczne. Kolejne zadania to pomoc w zbiórce sprzętu dla ukraińskich strażaków. Dzięki naszej ofiarności w całym kraju zebrano około dwustu samochodów pożarniczych, w tym również jeden z naszego powiatu, oraz ponad dwa tysiące sześćset palet z wyposażeniem i sprzętem strażackim, który trafił na Ukrainę. Strażacy zawodowi i ochotnicy stają na wysokości zadania i niosą pomoc każdemu, kto jej potrzebuje, bo połączenie dwóch potencjałów Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczej Straży Pożarnej stanowi fundament, na którym opiera się bezpieczeństwo naszego społeczeństwa.
W tym roku wieluńskim strażakom niestety pogoda nie dopisała, dlatego uroczystą zbiórkę zorganizowano w jednym z głównych garaży jednostki, gdzie na co dzień stacjonują pożarnicze wozy bojowe. Oczywiście nie zabrakło odznaczeń, medali, ale też awansów na wyższe służbowe stopnie. Brązową odznakę zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej nadano młodszemu brygadierowi Violetcie Dawid, starszemu ogniomistrzowi Marcinowi Łukomskiemu, aspirantowi Tomaszowi Fertale i młodszemu aspirantowi Mariuszowi Walaszczykowi. Z kolei srebrny medal za zasługi dla pożarnictwa otrzymał aspirant Michał Pacholik oraz trójka ogniomistrzów Paweł Strugała, Patryk Moszyński i Paweł Przywara oraz młodszy ogniomistrz Dominik Chałubiec. Wreszcie brązowy medal za zasługi dla pożarnictwa nadano młodszemu kapitanowi Szymanowi Kolankowi i dwóm sekcyjnym Piotrowi Kluchowi i Maciejowi Jabłońskiemu. Awanse na wyższe stopnie służbowe nadano w sumie jedenastu strażakom.
Bycie strażakiem to bezinteresowna służba innym, ciągła praca nad sobą, doskonalenie własnych umiejętności. To odpowiedzialność, męstwo i bohaterstwo na co dzień. Z okazji Dnia Strażaka oraz jubileuszu trzydziestolecia Państwowej Straży Pożarnej w imieniu wszystkich funkcjonariuszy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Wieluniu chciałbym serdecznie podziękować przełożonym za docenienie naszej ofiarności w ratowaniu życia, zdrowia i mienia ludzkiego oraz wniesieniu pomocy wszystkim, którzy ją potrzebują.
Zapewniam, że dzisiejsze wyróżnienia mobilizują nas do dal- dalszej, jeszcze większej, do większego zaangażowania w służbę.
Oczywiście nie zabrakło życzeń i gratulacji od zaproszonych gości, także strażaków.
Z okazji Dnia Strażaka serdecznie Wam gratuluję wszystkich wyróżnień, odznaczeń i awansów. Bardzo dziękuję za zaproszenie w imieniu komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, pana generała Grzegorza Janowskiego. Jesteśmy zadowoleni z pracy i z działań tutejszego garnizonu, który wywiązuje się doskonale ze swoich zadań i dba o bezpieczeństwo mieszkańców i powiatu wieluńskiego i nie tylko, bo działają również na terenie całego województwa, a nawet kraju.
Pragnę, kochani, w imieniu braci strażackiej ochotników z terenu powiatu wieluńskiego, prawie rzeszy trzech i pół tysiąca ochotników zgromadzonych w siedemdziesięciu ośmiu jednostkach ochotniczych straży pożarnych, serdecznie podziękować za zaproszenie na dzisiejszą wspaniałą uroczystość. Cieszę się, że jesteśmy tutaj w takim gronie również seniorów ochotników, którzy wypracowując sobie emeryturę, zapracowali sobie również służbą w szeregach ochotniczych straży pożarnych i dzisiaj uroczyście otrzymali dokumenty świadczące o tym, że uzyskali dodatek do tejże emerytury.
Dłuższa relacja z tegorocznych obchodów Dnia Strażaka w Wieluniu. Do zobaczenia w temacie tygodnia.